Cześć wszystkim, witam w nowym roku. Chciałbym Wam pokazać mój nowy nabytek, rower, który będę razem z Wami na kanale przerabiać na rower elektryczny. Jest to rower Giant czy Giant Terrago dwa, z tego co znalazłem rocznik dwa tysiące dziewięć. Dosyć dobry osprzęt. Ca- właściwie cały Deore. Tylna przerzutka S L X, napęd trzy na dziewięć. Duży trójkąt, więc zmieści się tu potężna bateria. Dodatkowo ma zabezpieczenie. Koła dwadzieścia sześć. Z przodu do serwisu, ponieważ jest w stanie dosyć, dosyć dojechanym. Zobaczymy, czy będzie szło go uratować, czy będzie wymiana na coś innego. Jest to RockShox Dart dwa. Rama jest aluminiowa. Przerobimy go na elektryczny. Wszystko Wam pokażę. Rower kosztował równo tysiąc złotych, więc jak na ten osprzęt wydaje mi się, że to jest naprawdę git cena. Rower jest jeżdżący do drobnych poprawek. Długo stał, łańcuch jest, yy, rudy i całkowicie suchy. Yy, kółeczka do wymiany, ale łańcuch jest nierozciągnięty. I sama rama też jest w dosyć dobrym stanie. Wiadomo, rower nie ma stópki, więc od opierania jest lekko porysowany, ale to żaden problem. Hamulce są, e, hydrauliczne, zapowietrzone, więc to też zrobimy. Tutaj lekko dźwignia krzywa. E, jest manetka, e, do amortyzatora, tylko że nie podłączona. I przerzutki sprawne, nawet nie wymagają regulacji. To co? Zapraszam do śledzenia, ponieważ będą pojawiały się aktualizacje o tej maszynie. Do zobaczenia!